Wiadomości.com. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. A my jesteśmy w pięknej kwiaciarni. Najbliższe dni mają być jeszcze ciepłe, natomiast przymrozkami nas straszą i te przymrozki da się już zauważyć i da się odczuć. Czy często zgłaszają się do Pani klientki, klienci, którzy proszą o zrobienie takiej pięknej jesiennej dekoracji, jaką tutaj na przykład widzimy, do swojego domu?
Tak, oczywiście robimy, mamy dużo klientów. Teraz stosujemy wszystkie różne ciepłe barwy, barwy jesieni, wszystkie skarby jesieni. Dodajemy też różne kasztany, żołędzie, ale chcemy jeszcze właśnie zatrzymać to lato i stosujemy te wszystkie różne odcienie miodowe, odcienie miodu, który jak wiemy kojarzy nam się z latem, z pszczołami i wszystko to można użyć w dekoracjach, stosując takie właśnie ciepłe żółcienie, słoneczniki, oranżowe róże, trawy pampasowe, które są teraz bardzo modne, jak również i oranżowe liście, oranżowo-oliwkowe liście winogron, które też wyglądają przepięknie. Jesień jest bardzo bogata w barwy i po prostu można robić przepiękne rzeczy, zatrzymując jednak to lato, które minęło.
Jesteśmy bardzo różni. Co osoba to zupełnie inny gust, inne podejście do kolorów, inne czucie się w odpowiednim klimacie. Jest Pani florystką, więc Pani się na tym zna. Jest taka największa grupa ludzi, która świetnie się czuje w jakimś jednym konkretnym kolorze, albo przynajmniej w takim przedziale kolorów.
Chyba są to odcienie rudości. Ja na przykład bardzo <laughs> dobrze czuję się w rudościach, jak widać.
Widać.
Tak, ale klienci tak samo. Albo jakieś takie właśnie czerwienie pomarańczowe, odcienie cynobru, bardzo, bardzo takie właśnie kolory, które jeszcze, jeszcze nawiązują do lata. Można to lato zatrzymać, ale teraz mamy właśnie bardzo dużo zamówień. Robiłyśmy właśnie przez weekend bardzo dużo kompozycji takich typowo jesiennych, jednak z dodatkiem jeszcze tego lata, tych żółcieni, jasnych pomarańczy, oliwek. Bardzo ładnie to wszystko wyglądało.
Klienci zdają się na Pani wiedzę, na Pani gust, czy są też tacy, którzy no wiedzą po prostu, w czym czują się dobrze, tyle tylko, że nie potrafią albo nie mają czasu, żeby to wszystko skomponować?
Są ludzie, którzy zdają się całkowicie na nas, nasi klienci, którzy zawsze mówią, że ja się na tym nie znam, nie <laughs> rozróżniam kolorów i bardzo prosimy o pomoc i ufamy. Jesteśmy już tyle lat na rynku po prostu, że no, klienci mają do nas zaufanie.
Czy w przypadku florystów, właścicieli kwiaciarni pora roku ma znaczenie? No bo umówmy się, w Chicago, nie mówię, że w całych Stanach Zjednoczonych, ale w Chicago i być może już w wielu miejscach na świecie, no gdzieś tam zacierają się te pory roku i tutaj doskonale wiemy, że po lecie przychodzi nagle zima, a nagle po zimie przychodzi lato. Z tą jesienią i z tą wiosną jest bardzo krucho.
Tak, tutaj nie ma tego przejścia takiego, tych czterech pór roku. Nie odczuwa się tego, a chyba i na całym świecie poprzez załamanie klimatu, to co dzieje się z ekologią, to wydaje mi się, że jednak to ma bardzo duży wpływ, ale zawsze Dekoracjami możemy sobie te pory roku wyregulować. Na przykład jeżeli ktoś mieszka w innym stanie, prawda? I nie ma tam w ogóle zimy, więc może sobie tą zimę na przykład zainscenizować, robiąc sobie zimowe dekoracje.
Pani osobiście którą porę roku najbardziej lubi?
Jesień. Jesień ze względu właśnie na te dekoracje jesienne, na tą całą gamę barw tych wszystkich rudości, ciepłe brązy, borda, takie naturalne kolory, bardzo ładnie to wygląda i naprawdę jest duże pole do popisu, można robić przepiękne rzeczy, wykorzystując te wszystkie skarby Pani Jesieni.
Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wiadomości.com. Twoje źródło informacji.